No więc witam w kolejnym odcinku. Rzucę tylko okiem, czy się zaczęło nagrywać. Dobrze, zaczęło się nagrywać. Więc kontynuujemy dzisiaj nasze tutaj podboje tego tutaj całego półświatka. Czekajcie, nie, może tutaj nie dam, tylko dam jak już to tutaj na pewno pod samą górę i tutaj, żebyśmy doszli do tego. To też możesz zacząć wydobywać, nie ma z tym problemu. To bym chciał, żebyś właśnie... Czemu cancel the construction? Czemu się nie pokazuje ikonka, że to da... No właśnie, tu się pokazuje. Nie wiem, coś się musiało dziwnego podziać. Ogólnie tak, czy jest, jesteśmy tu w stanie wyznaczyć środek? Niestety, ale chyba nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak? Dwa, dwa, dwa. Ty, nawet jesteśmy w stanie, patrzcie. I to będzie nasz środeczek. Tu będziemy robili wejście do góry i zamkniemy to tak jak to. Czyli po prostu zrobimy tak. To jest wysokości czterech, a my się już oduczyliśmy wysokości czterech robienia. Będziemy robili wysokości pięciu aż dotąd. I tu będziemy dawali mechaniczne śluzy. Może nie ze złota. Może nie ze złota, bo akurat złoto jest całkiem przydatne, ale z miedzi. Tak, oczywiście trzeba pamiętać, że na razie nie będziemy tego robić, bo byśmy musieli się tutaj dokopać. Więc by to było bez sensu. Na razie sobie porobimy tak, jak robimy sobie tutaj powoli. No. Widzicie tu, jak się temperatura wyrównała dwadzieścia jeden stopni. Tu już jest sześć, tu pewnie minus pięćdziesiąt. No, jest minus dwanaście. Czyli jest ok. Aha, bo tu jest taki myk, o którym zapomniałem wam powiedzieć, że my zrobimy to. No właśnie, więc to jest wszystko do demontażu. Bo tu ogólnie zrobimy tak, że będzie podwójna izolacja. Tak, tu ogólnie będzie podwójna izolacja i dopiero od tej podwójnej izolacji, no dopiero od tej podwójnej izolacji będzie robiony, czekajcie, to robimy tak, nie, to robimy tak i dopiero tak. I dopiero od tej podwójnej izolacji będzie, będziemy kłaść nasze rzeczy. Bo chodzi o to, żeby była jak najlepsza izolacja w bazie, nie? Czemu tego nie budują? Przecież mają zasięg. Granit się kończy, czy jak? Nie wiem, ale widzę, że powoli to idzie. Oczywiście wiadomo dlaczego, bo naszych gości jest tylko kilku. Tak, tu idzie trzy, tu damy trzy i tutaj też damy trzy. Na razie nie robię tutaj drzwi w tych punktach. O, widzieliście, ktoś tu sobie przyleciał, coś tu robił? Nie mógł robić, bo nie ma przecież tego. Przecież to nie jest zapięte.
To nie jest podpięte właśnie. Gdzie jest tu hydro? Ja bym chciał zobaczyć to hydro. Jest okej, tu się nawet woda dużo znacząco się zaczęła podnosić, widzę. To dziwnie nie pracuje. A to kiedy nam się zacznie, bo to już powoli te gazu zaczyna nam już coraz bardziej brakować. Najwidoczniej dużo zużywamy, dużo zużywamy tego prądu. Ale w sumie nawet nie mamy na co go zużywać. To nie wiem. Ci tu dalej walczą. I tak, oni nie będą w stanie tego zamknąć, chyba że im po prostu pozwolimy to zrobić tak. Tak, i tak będzie najlepiej. I na dole, nie, na dole nie trzeba będzie. Chociaż też może trzeba. Lepiej to zrobię tak, żeby za pamięci, wiecie, póki to widzę i póki o tym pamiętam. Normalnie jak wy to już skończycie tutaj, to będziecie mieli tyle wolnego czasu, że ja nie wiem, na co oni to będą poświęcać. O, jeszcze to się pokazało. Tu chcemy to skonstruować, żeby było. A z tego regolitu coś ja z niego w ogóle zrobię? Bo, nie wiem, sprawdzaliśmy to chyba, ale regolit. Nie, to jest regolit stały. Oni go tylko jedzą i w sumie tyle. Aha, może być wykorzystywany, wykorzystywany jako filtracja. Oho, ho. Znowu nas chyba wysłuchali. Ta ma gotowanie, ale ma zmieszaną gospodarkę, czyli nie może tego. Zwiększona premia morali. Ta mnie przekonuje. Mhm, ta jest fajna. Mima. Yy, kucharzy. Kucharz. Pyk. I tak oto mamy nowego gościa. Tylko nie będziemy mieli chyba dla niego łóżka, tak? Tak, jest. Tu brakuje łóżek? Raz, dwa, trzy. Nie, ona będzie miała w takim razie tu łóżko u góry. No to trudno, <laughs> będziesz miała tam łóżko. I teraz jest tak, priorytety. Dla ciebie będzie priorytetem gotowanie, może nie. Na razie nie dam jej priorytetów. Bo ja potrzebuję, żeby ona gotowała. Mam pięćdziesiąt sześć tysięcy żarcia. Więc ja mogę to dać na piątkę i to też mogę dać na piątkę. Ona sobie powinna znaleźć chyba jakieś zajęcie, nie? Gdzie ona, gdzie ona chodzi w ogóle? Kamera podążania. No i co ona teraz robi? Buduje. No, już jest akurat przerwa. Idzie chyba sobie na prysznic.
Akurat nie mogę jej teraz patrzeć, bo mi się wydaje, że tutaj się gościu jakiś zablokował. Tak, więc się odblokujcie stąd. No, i dyla dawać. Siup. Mhm, a ona idzie do góry, bo ona ma u góry łóżko. Tu ma łóżko. Tak. Co tam było? Koszary. Aha, koszary. Napisałem, przeczytałem koszmary. Myślę, już jak to się dopiero położyła, to szybko. No i co tam? Jest wszystko ok, wszystko pięknie, zdrowo i tak dalej. No i gdzie ona teraz pobiegła? Aha, idzie tutaj do wychodka. Aha, dobra, ona będzie pomagać tutaj w tym całym reszcie tego, tego. Będzie dostarczała przy okazji towar. To zawsze jedna osoba więcej, żeby to jakoś tutaj przyspieszyć. Nie? Dobra, jest ok, ale oni tutaj robią tutaj ten temat tutaj. Widzę powolutku, bo powolutku, ale robią, no. Co tu się dzieje? To jest taka niska temperatura. To jest minus pięćdziesiąt stopni? Aha, bo ten regolit jest taki dziwny. Mhm. To tak samo można powiedzieć, że tu już macie minus sześć stopni. Minus trzynaście, minus czternaście, to jest sześć na plusie. Więc jak ja to walnę jeszcze jednym tutaj tym, nie wiem, czy bym nie zamknął tego w ceramice. Ceramika jest ciepła, bez względu na to, co ja z nią zrobię, to ona jest ciepła, skubana. Nie? A i dłużej mam? Jestem w stanie postawić dwa bloki ceramiki wysoko, nie powiem. Czyli na przykład jak ja bym chciał tu podmienić te dwa bloki. Zobaczymy, czy one będą trzymały te czterdzieści pięć stopni, czy co one będą robiły. Bo tu jak sobie zobaczycie, o, przyszli po ceramikę, tak. No, dawaj ją tutaj do góry. Pyk, pyk, pyk. No i wymienimy to na ceramikę. Cyk i cyk. I ona ma piętnaście stopni trzyma. Płytki izolujące z ceramiki. Zmniejsza przenoszenie ciepła, utrzymując ciepło otoczenia w obszarze. No dobrze, ja chcę to moje ciepło otoczenia trzymać tu w sobie, nie? No, tych obiektów też nie chcę, bo te gnoje to roznoszą.
Dobrze, jak sobie to pobudują, wszystko będzie... Wszystko powinno być git. trzynaście procent tylko tego, więc też nie jest źle. Tych drabin się mógłbym też już pozbywać w sumie, bo one tylko psują to, jak mi to wygląda. Wszystko. Tych drabin nie chcę, tak jak powiedziałem. Tych drabin też już nie chcę. Tu w ogóle to będzie tak, stacja nie, to będzie bio i w bio mamy nie, to będzie w medycyna i będzie zlew. No tak, ale muszę rozwalić te, te drabinki. Niestety. Niestety. Tu może bym dał jakieś obrazy albo coś takiego. Zobaczymy. Mógłbym się wziąć za to i wydobywać ten tartak, bo to jest chyba z tego tartaku, co jest na przykład tutaj. O, tatarak, tatarak. Taki on nam produkuje ten, ale, ale na razie nie chcę. Na razie nie chcę, bo później po prostu zrobię tak, że nie będę w ogóle zużywał moich rzeczy typu wodę na to, bo po prostu zostawię te psy i te psy będą chodziły i ogarniały temat. Tak mi się wydaje, że tak właśnie spróbuję zrobić. Tu jak się do tego dokopię. Czekajcie, bo oni teraz będą to chyba kończyć, nie? Który to jest numer zadania? No nieźle, no. Powinni to w miarę szybko ogarniać, widzę. Aha, bo to jest, że oni sobie... Aha, dobra. Na razie on rozwala tu. Nasz budowniczy rozwala. No i rozwalił. Jest fajnie. Zobaczmy, jaki to jest poziom, którego to zrobi. Obecne zadanie. Aha, no to właśnie. No to dopiero jak sobie pokończą to, tutaj go też dam mu to do roboty. Bo nie wiem, czy on przypadkiem, chyba że ustawię tego priorytet. Tutaj dosięgnie? Nie dosięgnie, nikt nie dosięgnie. Czyli po prostu trzeba będzie porobić tak. Ciekawe, ta temperatura się roznosi, nie? To jest bardzo ciepły teren tu. Tak jak ten. Możemy sobie zobaczyć, że jest w sumie całkiem taki spoko, bo ma temperaturę poniżej trzydziestu stopni. Tu jest wciul zimno. I tu się zaczyna mieszać, ale dalej jest zimno, bo to przylega mi do tego i ma strasznie niską temperaturę. Tak by była tu próżnia i jest święto lasu. No. Więc trzeba po prostu to obkopać dookoła i zrobić taką pustą przestrzeń, nie? Tak samo tutaj jest to, co tego nie widziałem, że tu ucieka tędy gaz z tlenem. A co nas prowadzi do tego, że my dlatego tracimy tak szybko ten towar. Proszę mi to tutaj zablokować. Stąd niech sobie to ucieka, ale dlatego to nie blokuje się w... No przez to tyle tlenu zużywamy, bo jest taka duża otwarta przestrzeń. Bo on próbuje to nabić w tlenem.
No, widzieliście, mieliśmy dwadzieścia trzy tony tlen, tego gazu, a teraz mamy tylko dwadzieścia jeden. To już tona poszła praktycznie w dniówkę. No. Ale będziemy mieli zaraz destylator, to będziemy destylować ten szlam. Okej, ja tego już w sumie nie potrzebuję, bo wy możecie to tylko rozwalić. Nie wiem, czy teraz przypadkiem nie zrobimy tak, że... Nie, bo daleko muszę biegać. Jakby mieli gdzieś bliżej, to ustawiłbym mi więcej roboty. A tak... O. Tu też już się zaczynają robić problemy. Niestety. Więc będę musiał obkopać to w dół. Tu wody jest jeszcze wystarczająco. Ta woda mogłaby się już zacząć zbierać. Byśmy po coś to zrobili, a ona jeszcze ma dwadzieścia dwa cykli. osiemdziesiąt trzy, co sto pięćdziesiąt cztery cykla. Czyli co sto pięćdziesiąt cztery cykla ona aktywuje... Aha, no to... No to właśnie. Bo z gazem, z prądem jest na razie ok. sześć cykli do, do żeby go wznowić jego aktywność. Tutaj też się coś odbywa. Aha, tu się topi, lód się topi i nam tu po prostu wpływa do bazy. I spada tutaj. Aha, to nie dlatego, że tam się na dole tyle tego narobiło. Tylko tu granit. Dobra, niech będzie z granitu. Zamknij mi to tutaj. I ono nam stąd się spływa. O, widzicie, człowiek nie, nie patrzył i chwilę nieuwagi i już się takie rzeczy dzieją. Okej, bo ona powinna mieć nową, nowego skilla, czy nie ma skilla? Ma. Tak, i ty będziesz miała grillowanie na drugim poziomie i tobie potem coś jeszcze wymyślimy. Żebyś się do czegoś tu przydała w ogóle. Okej, tu chcemy od razu izolowane płytki ze skały magmowej. Dziwne rzeczy się tu dzieją na tym moim mieszkaniu, jakieś ten... Jakieś dziwne dźwięki. Okej, to jest ustawione, to jest ustawione, to też, więc możemy zacząć od medycyny. Dajemy tutaj zlew, dajemy w... nie sprzęt, tylko potrzebujemy wymycie się, czyli hydro. Prysznic, i toaleta i cyk. Jeszcze wykorzystując tą sytuację, że i tak muszę czekać, aż oni się tu zrobią, to muszę sobie dodać na mojej aplikacji. Właśnie, muszę wklikać znowu, tak.
Okej, muszę ustawić sobie parking. Bo tu jest tak zrąbane, akurat teraz się tak zdarzyło, że jestem w Austrii i sobie w Austrii, że tak powiem, pogrywam. Ale zrobiło się tak, że no, miałem założony dzisiaj blokadę na koło. Aha, i tu jest ten jeszcze problem, tego nie widziałem. I tutaj te... Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. To musimy w takim razie rozwalić i to zrobić na szybko. Zobaczymy, co tutaj nowego nam przysz-, przyszło. Tamtego nie chcę. Daj mi ziemię, mimo że mam wciul i jeszcze trochę. Tak, tu jak mi rozwalicie, to to mi proszę wybudować. Bo chodzi o to, że mimo że tu się zablokowałem, to powietrze ucieka tędy. I uciekało przez płytki i uciekało do góry. Tak. Płytki izolujące. No dawać mi to tutaj. Aha, bo oni teraz mają przerwę. No ucieknie mi tyle tlenu, mi stąd ucieknie. No nie, no nie. To mi proszę zepsuć. Ja chcę to wywalić. Dekonstruujcie mi to. I tutaj to samo będę teraz robił. Jak już tu wyjdę, to od razu czyszczę to dookoła. Taki, jaki mieliśmy plan, nie? Tak, od razu zrobię tak i od razu zrobię tak, żeby tutaj było od razu dojście do tego, żeby to tu wszystko porobić. Czekajcie, dajcie mi tu drabina. I co dwa, co dwa, co dwa, co dwa. I tutaj możemy dać tak i tu kliknąć, żeby to było wycięte. Ok. Tylko to jest na razie najważniejsze. Tu, żeby to ktoś wybudował. A jak to już wybuduje, to zamykamy to. Cyk, cyk, skała magmowa. I zamknięte. I nie ma uciekania powietrza. I koniec. Tak, tylko że przez to osłodziliśmy, och, tu, och, ostudziliśmy pewnie to. Tak, a tu już jest dwadzieścia osiem stopni ma ten tlen. A tu ma tylko tyle? Byśmy musieli go stąd zabierać i rozwalać go po bazie. To by nie było głupie. Mhm, myśmy musieli go tylko ogrzewać, ale ustawić, że na przykład jak temperatura jest tutaj niższa niż X, to on by musiał wtedy spompować tutaj tlen. Tylko byśmy musieli to brać skądś indziej. Robić taką ala automatykę. A możemy w automatyce ustawić temperaturę? Czujnik atmo, czujnik temperatury. No możemy. Ale taki czujnik temperatury w na przykład wentylacji? Czujnik temperatury gazu, no.
Mhm, zawartość rury osiągnie wybrany ten, to ja bym nie chciał, ja bym wolał czujnik temperatury po prostu. I ciepłe powietrze wywalać skądś na przykład. Czyli na przykład myślę. Na razie bym to okleił jednak dookoła, a potem zobaczył, co z tego wyjdzie. No, tak chyba będzie najlepiej. No, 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 dawaj, zamykaj to szybko. Tak, to jest wasz priorytet, o ile w ogóle się do niego dojdziemy. Stop, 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 stop. Ty mi masz stąd wychodzić, przenieść do tu. No, buduj to ktoś, bo on stąd nie wyjdzie. Może i nie wyjdzie, ale może wykorzystać tę sekundy na... No, rozwalce tutaj tego. No, dawaj. Ciśnij z tematem. No i dobra. Jak już tu przyszedłeś, to masz stąd... Teraz stąd ucieknie? Przenieść do... Tak, ucieknie. Zamykamy to. No, zamykajcie to. W takim razie to musi mieć ósemkę, żeby oni się wzięli za tamto. Gdzie ty idziesz? Przecież tu ucieknie na tlen teraz. No, barbecue zrobili. No, zrobili, już nie ma. Glon dwadzieścia ton. dwadzieścia tlon. Ton. Tlon. Jak niedosięgalne kopanie. Jedno takie produkuje wciul tlenu. W sensie tu on jest niewykorzystywany jakby, ale dużo go produkuje, nie? Tylko że on go bardzo będzie dużo produkował, bo musi... Tu jest jeden dyfuzor, tu jest drugi. To na przykład jakbym ten wyłączył. Zobaczę, czy ten jeden wystarczy. No, idźcie go tam wyłączyć. To powinno być obecne zadanie któreś. Zobaczymy, czy to zawsze zaoszczędzi o jedną trzecią zużycie glonów. A to jest sporo. Dobra, i to też, żeby mi to ktoś posprzątał, bo oni chodzą po tej mokrej wodzie, zaraz będą płakali. Tutaj woda też się... Aha, zebrana już jest, dobra. Tu widzicie, jak szybko idzie? Jak wydałem im tu priorytet na to?
No, a temperatura minus pięćdziesiąt trzy stopnie. <laughs> To się tu ładnie robi. Więc możemy tu zrobić płytki. Cyk. Cyk, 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 cyk. I tutaj cyk. Żeby się to szybciej mieszało. Na razie tylko tyle się miesza, że się miesza w drugą stronę. A tutaj możemy zobaczyć tą termiczne coś tam. Jest tu za zimno i strata ciepła, to traci ciepło. Czyli tu się po prostu zaczyna robić coraz chłodniej i chłodniej. A tu się zaczyna robić coraz cieplej i cieplej. Tak. Zmiana stanu niskiej energii. Cokolwiek to znaczy. Nie wiadomo, co to znaczy, ale wiadomo tylko tyle, że zero bakterii to wiem. trzy dziewięć cykla. Czyli powinno mi to wystarczyć. Tak mi się wydaje właśnie. Co tu się podziało? Aha, jeden zmarł, ale się nowy pokazał. Jest następne jajko. Dobrze wam to idzie, wszyscy są bardzo zadowoleni. Tylko że tu będą płytki powietrzne porobione. Nie aż tam u góry, ale ogólnie tu będą. Tutaj też, tutaj też. I tutaj też. Tak ogólnie tylko mówię, żeby wszystko było wiadomo. W ogóle to to bym podmienił tak. Tu jest tlen, no jest tlen. I jest ten chlor, ale chlor jest cięższy, on stąd nie wyleci, póki my tu nie wejdziemy. Więc jest ok. Dobra, ja bym chciał jednak zobaczyć temperaturę tutaj. Bo tu się zaczyna robić coraz cieplej, a tu się zaczyna robić coraz zimniej. Przez to mieszanie. A to dlatego, że tu jest strasznie niska temperatura. Strata ciepła. Jest na poziomie minus pięć tysięcy. To tak samo jak to. O, tu też jest strasznie duża strata ciepła, to stąd zabiera dużo, ma minus siedem stopni. No, więc problemem jest to, że my byśmy musieli tu w miarę szybko wyjść i zacząć to okładać jeszcze jednym tym. No i w sumie tyle. I się za to weźmiemy już, myślę, zaraz po tym, jak tutaj dokończymy to. Tutaj jest też bez sensu, żeby było tyle tych yy, drabinek. Się po prostu wezmę już za sprzątanie tego tu wszystkiego i tak dalej. Myślę, że ściągnę tu w dół. Tu zrobię na przykład mm, magazyny, tak na początek, żeby były w miarę blisko co do tego, co do budowania tutaj i, i tak chyba zrobimy.
Mhm, bo to jest tutaj wystarczająca woda na to, żeby to zasilić, jest też wystarczająca. Zanim ona ruszy, to akurat będzie jedynym problemem mogłyby być te glony, ale też jeszcze mamy z czego je w razie co powytwarzać, więc jest ok, więc po prostu wezmę tak, że z tej wody będę tworzył sobie tlen tu u góry. To trzeba zrobić taką po prostu konstrukcję i, i tyle. Nie tylko, że ten tlen trzeba będzie potem gdzieś chłodzić, więc trzeba go będzie gdzieś tu zaciągać do góry, żeby go tu chodziło. Będziemy go po prostu wywalali po całej bazie, zamiast tego. Tego nie będziemy w ogóle używać, już glony nie będą nam potrzebne. Zrezygnujemy z tego systemu. I teraz tak, ja jednak zrobię tu izolowaną rurę. Z tego powodu, że tu jest jeszcze jednak niska temperatura, a ona może doprowadzić do tego, że woda będzie nam stawać tu w rurach. A to by było bez sensu. Nie? Tak, i tu będzie dla, tak jak mówiłem, dla ośmiu łącznie walka. Z kim ty się tu bijesz? Aha, idziesz naklepać gościowi, dobra. Idź, bo on się pewnie gdzieś tu pokazał. No właśnie. I zmarł. No jest okej. To tego też się będziemy prze, prze, prze pozbywać, ale to myślę, że no może nie na już teraz, ale ogólnie w przyszłości będziemy się tego pozbywać. Tak, ogólnie, widzicie, nawet sobie z tym jednym sobie to jedno działa, radzi. Niepotrzebne jest nic więcej. Tak, tutaj dopiero dwutlenek węgla, póki stąd nie wyjdzie, to dopiero wtedy się załącza, czyli ten system był dobrze, dobrze go zaprogramowałem, że tak powiem. Uranium, to aż tyle tego uranium tu leży? dwadzieścia sześć kilo jeszcze. No to może wystarczy. Trochę wygląda to chaotycznie, ale powiem wam, że jak już się pozbędziemy tego wszystkiego i to zostawimy tak jakoś normalnie, to będzie git. Tak się zastanawiam, czy przypadkiem nie ma czegoś takiego, bo tu były płyty gipsowe. Hmm. Zwiększa dekor, no to pewnie, bo żeby się tu sześćdziesiąt procent ma któryś. Sprzątaczka. Katalina. Katalina, ty masz coś ubrane? No masz, no to będziesz miała, dostawca będzie nosił. A co ci się dzieje, Katalina? No i gdzie ona tu jest? Co ci się dzieje? Głodne, lekkie rany. Mm, nic jej nie będzie. Kurczę, to strasznie dużo czasu tracą na tym dojazdach do góry, powiem wam. Tak jak się człowiek zastanawia, to muszą... O, i ona dopiero tu przyszła, żeby dostarczyć piaskowiec i... I już jest koniec, no, czas na żarcie. <laughs> Zajebiście. No, dobra, na razie to niech sobie pokończą. To niech sobie pokończą. Czekajcie, momencik. Tutaj dostawimy to. Tu nie dosięgnie? No pewnie, że nie dosięgnie.
Ok. I myślę, że jest symetrycznie, jest symetrycznie. To mamy co? Tu mamy dwadzieścia, a tu mamy dwadzieścia, jest ok. I środek jest na ile? Taki cały? Na dziewiętnaście, czyli jest ok. No bo akurat po środku będzie pasowała ta drabinka, nie? Tak. Dobra, dobra, dobra. To jest minus trzynaście stopni już, czyli jakby temperatura zaczęła mi tu rosnąć. Minus dwanaście? To się coś się tu chyba zaczyna dziać. To jest trzy, dwanaście stopni, jest to w plusie. Więc jest ok, nawet nie wiem czy... Nie no, tu na pewno będę musiał to obłożyć. To jest to, z tym jest ten problem taki, żeśmy gadali, nie? No ale dobra, myślę, że na razie tyle w tym odcinku. W przyszłym odcinku postaram się albo bardziej ogarnąć ten temat tu i zacząć ich się pozbywać tutaj z dołu do góry, albo zajmiemy się tutaj tym, tą częścią tutaj plus wentylację, przenosienie, przeniesienie może tu w to miejsce gdzieś, żeby nam tutaj nie przeszkadzało i wtedy zamkniemy ten temat tutaj, ale to wszystko zobaczymy jeszcze. Na razie dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli się podobało, proszę o zostawienie łapeczek, komentarza czy jakiejś subskrypcji, to zawsze jest jakaś forma motywacji. No i w sumie tyle. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.